Prezydent Stany Zjednoczone Ameryki, Donald Trump, rozpoczyna inwazję lądową na Wenezuelę. Według niego to konieczne w walce z handlarzami narkotyków. Ale nagle pojawiają się wiadomości, że Stany Zjednoczone wysłały dwa bombowce B jeden w kierunku Wenezueli po przeprowadzeniu dzień wcześniej demonstracyjnego ataku z udziałem innych bombowców B pięćdziesiąt dwa i myśliwców F trzydzieści pięć. Te loty wykonywane w międzynarodowej przestrzeni powietrznej świadczą o eskalacji nacisku na samozwańczego prezydenta Wenezueli, Nicolasa Maduro. Okazało się, że Stany Zjednoczone wysyłają wojska w stronę wybrzeży Wenezueli i grożą desantem na jej terytorium. Donald Trump ogłosił później, że Stany Zjednoczone Ameryki rozpoczną lądowe operacje wojskowe przeciw kartelom narkotykowym w Wenezueli. W tym wydaniu omówimy, co tak naprawdę się dzieje i czy rzeczywiście Stany Zjednoczone są gotowe na inwazję na Wenezuelę. Jestem Aleksiej Pechii. Dziś dwudziestego czwartego października porozmawiajmy o tym. Ale zanim zaczniemy, proszę Was o subskrypcję tego kanału, zostawienie lajka. Napiszcie proszę dowolny komentarz pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie mój kanał na Telegramie. Nazywa się Pechii News. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Publikujemy najświeższe wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć finansowo działanie tego kanału na YouTube, możecie to zrobić poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję w ramach sponsorowania na YouTube. Wszystkie linki i informacje, jak to zrobić, znajdują się w opisie tego filmu. Tam jest napisane: wesprzyj kanał Aleksiej Pechii. Wybierzcie dogodny dla siebie sposób. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Donald Trump ogłosił, że Stany Zjednoczone Ameryki rozpoczynają lądowe operacje wojskowe przeciw kartelom narkotykowym w Wenezueli, co oznacza faktyczną amerykańską inwazję na ten kraj. Przy czym Trump stwierdził, że głównym celem jest wyeliminowanie głównego zagrożenia. To lider kartelu narkotykowego i samozwańczy prezydent Wenezueli, Nikolas Maduro. I wygląda na to, że tym razem to już nie są tylko słowa. W czwartek, dwudziestego trzeciego października, amerykańskie wojsko wysłało parę naddźwiękowych ciężkich bombowców na wybrzeże Wenezueli, nieco ponad tydzień po tym, jak inna grupa amerykańskich bombowców wykonała podobny lot w ramach ćwiczeń symulujących atak na terytorium Wenezueli. Co więcej, siły zbrojne Stanów Zjednoczonych skoncentrowały niezwykle duże siły na Morzu Karaibskim i wodach Wenezueli, co wywołało przypuszczenia o możliwym obaleniu prezydenta Wenezueli, Nicolasa Maduro. Przypomnę, że Maduro został oskarżony o narkoterroryzm w Stanach Zjednoczonych.
I oto, potwierdzając te przypuszczenia, amerykańskie wojsko od początku września zadaje śmiertelne ciosy statkom na wodach Wenezueli, które według słów Trumpa zajmują się handlem narkotykami. I oto według danych śledzenia lotów dwa bombowce B jeden Lancer wystartowały w czwartek z bazy lotniczej D S w Teksasie i przeleciały przez Morze Karaibskie w kierunku wybrzeża Wenezueli. W Waszyngtonie nazwano ten lot szkoleniowym, ale nieoficjalnie dodano, że amerykańscy piloci są gotowi uderzać w kartele narkotykowe w Wenezueli. I przypomnę, bombowiec B jeden może przenosić więcej bomb niż jakikolwiek inny samolot w arsenale Stanów Zjednoczonych. Ale jak się okazało, to tylko jeden z ostatnich epizodów. W zeszłym tygodniu w regionie odbył się podobny lot wolniejszych bombowców B pięćdziesiąt dwa Stratofortress. Do bombowców dołączyły niewidoczne dla radarów myśliwce F trzydzieści pięć B Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych. Jedna z eskadr jest obecnie stacjonowana w Portoryko. Aby być jak najbliżej, Pentagon demonstracyjnie opublikował zdjęcie samolotów na niebie w pobliżu Wenezueli i podpisał je jako, cytuję, demonstrację ataku bombowego. Co ciekawe, gdy Trumpa zapytano w czwartek o lot B jeden w pobliżu Wenezueli i o to, czy miał on na celu zwiększenie presji militarnej na Wenezuelę, Trump odpowiedział, że to nieprawda, ale jesteśmy niezadowoleni z Wenezueli z wielu powodów. Narkotyki to jeden z tych powodów. No, czyli on jakby stwierdził, że te wszystkie loty w ogóle nie mają na celu zastraszenia reżimu Maduro, ale w rzeczywistości tak właśnie jest. Dlaczego? Oceńcie sami. Osiem okrętów bojowych, samoloty patrolowe, P osiem drony M Q dziewięć, Reaper F trzydzieści pięć. Teraz dołączają do nich jeszcze B jeden i B pięćdziesiąt dwa. Ponadto potwierdzono obecność okrętu podwodnego na wodach Ameryki Południowej, który również może zostać użyty do ataku na Wenezuelę. Co więcej, ten sam Donald Trump w środę oświadczył, że ma prawne uprawnienia do atakowania statków, które rzekomo przewożą narkotyki. I jakby zasugerował, że podobne uderzenia można teraz przeprowadzać także na lądzie, czyli na terytorium Wenezueli. Cytat. Zadamy im bardzo silny cios, kiedy przyjdą lądem, jesteśmy na to całkowicie gotowi i prawdopodobnie wrócimy potem do kongresu i szczegółowo wyjaśnimy, co dokładnie robimy, kiedy uderzymy w nich na lądzie. A co ma do tego kongres? Chodzi o to, że właściwie trzeba wypowiedzieć wojnę, żeby wtargnąć na terytorium innego kraju, nawet jeśli to walka z kartelami narkotykowymi. Donald Trump wyjaśnia, że w tym przypadku nie trzeba. Minister obrony Stany Zjednoczone Ameryki Pete Hegseth poinformował w środę, że wojsko przeprowadziło dziewiąty atak, zabijając trzy osoby na wschodnim Pacyfiku. Stało się to po ataku we wtorek wieczorem, również we wschodniej części Oceanu Spokojnego, w wyniku którego zginęły dwie osoby. Liczba ofiar śmiertelnych tych ataków wyniosła co najmniej trzydzieści siedem.
Ostatnie ataki rozszerzyły kampanię administracji Donalda Trumpa przeciwko nielegalnemu obrotowi narkotykami w Ameryce Południowej z wód Morza Karaibskiego na wschodni Pacyfik. Pete Hegseth, minister obrony Stany Zjednoczone Ameryki, porównał wojnę z terroryzmem ogłoszoną przez Stany Zjednoczone po zamachach jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. I oto. Nasze przesłanie do tych zagranicznych organizacji terrorystycznych polega na tym, że będziemy traktować je tak samo, jak traktowaliśmy Al-Kaidę. Znajdziemy was, sporządzimy mapę waszych sieci, wytropimy was i zabijemy was. Następnie pojawia się oświadczenie Donalda Trumpa, który zapowiedział, że Stany Zjednoczone Ameryki będą zabijać osoby przemycające narkotyki z Wenezueli. Na pytanie dziennikarza, czy będzie prosił Kongres o pozwolenie na wojnę z Wenezuelą, Trump odpowiedział: nie sądzę, żebyśmy koniecznie musieli prosić o wypowiedzenie wojny. Myślę, że po prostu zabijemy ludzi przemycających narkotyki do kraju. Trump jasno zapowiedział, że Stany Zjednoczone Ameryki wkrótce rozpoczną operacje lądowe przeciw kartelom narkotykowym w Wenezueli. I tutaj przypomnę, że już od początku września amerykańskie okręty wojenne wielokrotnie przeprowadzały ataki na statki znajdujące się na wodach międzynarodowych, które według danych Stany Zjednoczone Ameryki były powiązane z wenezuelskimi kartelami narkotykowymi. Podczas ostatniego z takich ataków, jak oświadczył Trump dziewiętnastego września, zostało zlikwidowanych trzech narkoterrorystów. Jednocześnie Stany Zjednoczone rozmieściły u wybrzeży Wenezueli niewielką grupę okrętów wojennych, uzasadniając to walką z handlarzami narkotyków, oraz rozlokowały myśliwce na swojej najbliższej zamorskiej terytorii w Portoryko. Prezydent Wenezueli Nikolas Maduro nazwał ataki sił powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki na statki na Morzu Karaibskim najpoważniejszym zagrożeniem dla Ameryki Łacińskiej od setek lat. Natomiast minister obrony Wenezueli Władimir Padrino Lopez nazwał to niewypowiedzianą wojną, w wyniku której, cytuję, zostali straceni ludzie, niezależnie od tego, czy są handlarzami narkotyków, czy nie. Przypomnę też, że Nicolasa Maduro oskarża się o to, że jest w ogóle przywódcą kartelu narkotykowego. W połowie września Caracas zorganizowało ćwiczenia wojskowe Karaibska Suwerenność dwieście na wodach terytorialnych Wenezueli, demonstrując gotowość do walki i obrony. Ale, jak mi się wydaje, Amerykanów to raczej nie przestraszyło. Tutaj dam wielokropek. Swoje opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.